Okej, dzieciaki. Wszyscy już wyszli? Tak. Okej, sprawdźmy obecność. Klara? Jestem. Zoe? Jestem. Franki? Jestem. Patty? Jestem. Scarlett? Jestem. Lucy? Jestem. Olivia? Jestem. Violetta? Jestem. Penelink? Jestem. Honey? Jestem. Coral? Jestem. Poczekajcie chwilę, bo się zgubiłam na liście. <laughs> Pepper? Jestem. Czy kogoś nie wyczytałam? Mnie! I mnie! A, dobrze, czekajcie, to... A, wy zostaliście w środku. Czekajcie, muszę was znaleźć. Gdzie oni są? O, tutaj Felek. Jestem. I teraz tylko znaleźć. Czekajcie chwilę. Mam tu listę, ale nie mogę was znaleźć. Poczekajcie. Dobra, mam. Minka? Jestem. Okej. Wszyscy już wyszli. Teraz tylko musimy czekać na autobus. O, chyba go słyszę. Dobra, dzieciaki, wsiadać tylko po kolei. Ojej. Problemy techniczne, poczekajcie. No, wsiadajcie, teraz już możecie. Siadajcie do tyłu. Dobrze, proszę pani. Dobrze, proszę pani.
Kolejni. Okej, kolejni. Okej, kolejni. No wsiadajcie dalej. No wsiadajcie. No już, już idziemy. Ojej. Ach, wstawaj! Dawaj, ja przy oknie. Okej. Następni. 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 Och. I następna. Ja zawsze muszę być ostatnia. Nie złość się, bo wydzielisz ten dziwny gaz. Z której strony? Okej, może z tej. Kierowca. Okej, teraz jeszcze tylko ja wsiądę. Możemy jechać, panowie. Dobrze, dobrze. Jedźmy więc.
Czekajcie chwilę na czerwone. Okej. Okej, dziękujemy. Proszę pana. Czy proszę panów. Teraz wszyscy wysiadamy. Okej, proszę wysiadać. Kto najpierw? Pepper. Pepper na koniec. A później my. Okej, następni. O kurczę, przewaliłyśmy się. No. Halo, następni. Znowu. Ała, dobra. Oprze się. Spoko. Następni. Następni. Ojej. Się przewaliliśmy, proszę pani. Następni. No, już idziemy. Następni. Przesuńcie się tam trochę do tyłu. Oki. Spoczko, loczko. Okej, proszę pani. Dobrze, proszę pani. Oczywiście, proszę pani. Jasne, proszę pani. Tak. Okej, jasne. Spoko. Och. Chodź, Frania. Idę. Okej, dzieciaki. Teraz spokojnie czekamy, aż autobus odjedzie. Okej, dzieci. I idziemy teraz do klasy. Kiedy już wszyscy poszli do klasy. Okej, wszyscy są? Tak! Okej, więc zaraz będzie dzwonek, więc możecie sobie porysować albo po prostu pogadać. My chyba wolimy pogadać. To gadajcie.
Bla, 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 bla. Proszę pani. Tak? Tak, Franki? Gdzie jest Klara? Klara pojechała do domu, bo mama ją zabrała. Bo ta lekcja tylko i się kończy ten. No. I się kończy szkoła. Aha, dobrze. To może ja porysuję. Jak nikt nie chce, to ja sobie coś narysuję. Albo jednak nie. Wolę też pogadać. Ale z kim? Nie wiem, może z... Nie spadaj. Może z Klarą? A gdzie ona znowu się makijażuje w łazience? Nie, mama ją zabrała. Bo po tej lekcji jest koniec szkoły. A dziś jest piątek. Jest fajnie. Bo jest weekend. Fajnie, no, co nie? Mhm. A wy sobie lepiej serduszka narysujcie. Ha, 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 ha. Nie. Ale przecież jesteście parą, to czemu nie możecie sobie rysować serduszek? Nie wiem, nie chce nam się. Dlaczego ty spadasz ciągle z tej ławki? O nie wiem! Okej. No to teraz... O, dzwonek. Jej! Uhu, wychodzimy na przerwę! Tylko powoli. Dlaczego muszę stanąć? Nie wiem. Raczej idziecie już do domu, a nie na przerwę.